Czy kiedykolwiek przyłapałeś siebie na oglądaniu dramatu w telewizji i pytaniu, dlaczego ja w ogóle to oglądam? Przecież mnie to stresuje. Albo śledziłeś plotki o czyimś prywatnym życiu, choć wiesz, że to wcale nie jest dla ciebie ważne. Jeśli tak, nie jesteś sam. W dzisiejszym odcinku Psychofaktów wyjaśnię ci, dlaczego dramaty, czy to w serialach, czy w realnym życiu, działają na nas jak magnes. Zostań ze mną do końca, bo pod koniec zdradzę ci jeden szokujący eksperyment, który pokazuje, jak bardzo lubimy się karmić cudzymi problemami. Na początek musimy uświadomić sobie jedną ważną rzecz. Dramat wcale nie jest dla nas nowym zjawiskiem. Od tysięcy lat ludzie siedzieli przy ognisku i opowiadali sobie historie o wojnach, miłościach, zdradach i triumfach. Te opowieści miały konkretny cel – wywoływać w nas emocje i scalać grupę. Wspólne przeżywanie dramatów budowało więzi. W starożytności dramat był wręcz rytuałem. Teatry greckie, igrzyska w Koloseum, wszędzie tam ludzie zbierali się, żeby patrzeć na cudze nieszczęścia i walki. Dlaczego? Bo dramat wciąga. Ale to nie wszystko. Współczesna psychologia podpowiada nam, że dramaty przyciągają nas, bo działają na nasz układ nagrody w mózgu. Każdy konflikt, zdrada czy tajemnica sprawia, że nasz organizm wytwarza mieszankę adrenaliny i dopaminy. Czujemy ekscytację, zupełnie jak podczas oglądania filmu akcji czy uprawiania sportów ekstremalnych. Nasz mózg nagradza nas, bo dla niego dramat to ważna informacja o naszym środowisku społecznym. No właśnie, czy oglądanie dramatów nam szkodzi? To zależy. Psychologowie podkreślają, że umiarkowana dawka dramatu, choćby w serialach czy książkach, pomaga nam przetrenować swoje emocje. Możemy w bezpiecznych warunkach przeżywać stres, strach, gniew czy smutek. To trochę jak emocjonalna siłownia dla naszej psychiki. Ale uwaga, jeśli przesadzamy i wciągamy się w toksyczne konflikty w prawdziwym życiu, dramat zaczyna nam szkodzić. Długotrwały stres podnosi poziom kortyzolu w organizmie, co negatywnie wpływa na zdrowie i samopoczucie. Dlatego ważne jest, by umieć odróżnić fikcyjny dramat od prawdziwego i nie dawać mu nad sobą władzy. Podsumowując, lubimy dramaty, bo są w naszej naturze. Nasz mózg nagradza nas za podążanie za emocjami, a historie o konfliktach i niepewności są dla niego szczególnie atrakcyjne. Jednak klucz to umiar i świadomość. Jeśli chcesz być widzem, nie ofiarą dramatu, pamiętaj o tej granicy. A ty? Czy zdarza ci się wciągnąć w dramat, choć wiesz, że nie powinieneś? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i pamiętaj, subskrybuj Psychofakty, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o tajemnicach naszego umysłu. Do zobaczenia w następnym odcinku.